Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.
Piotr Tolko, witam Państwa bardzo serdecznie. Naszym gościem dziś jest pan Michał Kamiński, jedynka w wyborach do Europarlamentu w naszym regionie P S L Trzecia Droga. Witam.
Witam serdecznie. Pierwszy na pierwszej, bo tak się przedstawia.
Pierwszy na pierwszej.
Pierwszy kandydat na pierwszej liście.
E, ponownie witam w Radiu Szczecin. Rozumiem, że ta pana aktywność tutaj jest związana oczywiście z kampanią do Europarlamentu.
Tak, no po pierwsze dlatego, że jestem kandydatem i to jest dla mnie wielki honor, że mogę być liderem listy w województwie zachodniopomorskim i lubuskim, ale także dlatego, że jestem no, politykiem trzeciej drogi i zajmuję się tym, żeby Trzecia Droga zdobyła jak najlepszy wynik w tych wyborach, bo tak naprawdę tu nie o mnie chodzi, tylko właśnie o trzecią drogę. I nasze hasło, bądźmy sobą w Europie, i, i nasz przekaz, który jest przekazem bardzo poważnym w poważnej sytuacji. My mówimy, że tak jak Trzecia Droga okazała się receptą na jeden z polskich problemów, jakim był rząd Prawa i Sprawiedliwości, gdyby Trzecia Droga nie powstała, do dziś rządziłby Polską Mateusz Morawiecki z Jarosławem Kaczyńskim. Ale rozwiązaliśmy tylko kawałek tego problemu, bo ta wojna trwa dalej. I bardzo wielu naszych obywateli ma poczucie, że ta polsko-polska wojna się pogłębia. A wybory europejskie i cały kontekst międzynarodowej sytuacji każdemu z nas mówią, że ostatnią rzeczą, jaką powinniśmy teraz robić, to kłócić się ze sobą. Dzisiaj cel polityki Putina to jest skłócanie Europejczyków ze sobą, Polaków ze sobą, Niemców ze sobą, Włochów ze sobą, ale my jesteśmy w Polsce, zajmujmy się naszym krajem. Nie dajmy się pokłócić i dlatego Trzecia Droga idzie do Parlamentu Europejskiego.
Ale niektórzy mówią, że jednak to też politycy w tym skłócaniu społeczeństwa odgrywają dość dużą rolę, niestety.
Tak, niestety, niestety.
No właśnie.
I dlatego jest Trzecia Droga, która jest... My jako Trzecia Droga tracimy, jak konflikt w Polsce rośnie i zyskujemy, jak ten konflikt w Polsce opada. Tak więc pragmatyzm powoduje, że my jesteśmy tą siłą polityczną, która jest niezainteresowana konfliktem, bo konflikt nie służy trzeciej drodze. Trzeciej drodze. Konflikt służy dwóm największym partiom politycznym. I powiem szczerze, gdyby nasi przyjaciele z Platformy Obywatelskiej na tej polaryzacji potrafili za każdym razem wygrywać z Prawem i Sprawiedliwością, to w tej polaryzacji nie byłoby nic złego. Mielibyśmy raz na zawsze załatwioną, byliby skuteczni.
No byliby skuteczni, tak? Mhm.
Problem polega na tym, że nasi przyjaciele, z którymi rządzimy i jesteśmy dumni z tego, że razem z nimi rządzimy, wszelako nie jesteśmy z nimi w jednej partii, To gdyby nasi przyjaciele zrozumieli, że jak się gra na polaryzację, to się gra również na silny PiS. A, si- a silny PiS ma to do siebie, że czasem może wygrywać.
Pana zdaniem,
I rok piętnasty to pokazał. W roku piętnastym to wydawałoby się bardzo mądre założenie, że czego byśmy nie zrobili, to i tak wygramy wybory, bo po drugiej stronie stoi PiS. No jeden z najmądrzejszych ludzi w Polsce, Adam Michnik, wtedy powiedział, jeden z najmądrzejszych ludzi w Polsce, Komorowski przegra wybory, jak przejedzie zakonnicę na pasach. A jeśli tego nie zrobi, to na pewno wygra wybory. I przy takim przekonaniu, że choćby nie wiem, co się działo, to zawsze będziemy wygrywać wybory, bo po drugiej stronie stoi paskudny PiS, raz to przekonanie doprowadziło do tego, że na osiem lat PiS zyskał możliwość niszczenia i psucia Polski.
czy to jest czas?
Nie chcemy popierać tego, po, po, powtarzać tego błędu.
Czy to jest czas na odejście od tej polaryzacji?
Tak, to i wie pan, i to nie tylko dlatego, że Polska dzisiaj to jest jałowy dla nas ten spór. Ten spór jest jałowy, bo on rozdziela polskie rodziny, znajomych, kumpli ze szkoły i z boiska i tak dalej, i tak dalej. I to jest niepotrzebny konflikt zupełnie, bo on się dzisiaj już toczy wyłącznie o głupie emocje. Wyłącznie o głupie emocje. I co więcej, jest to konflikt, który trwa od trzydziestu lat. To jest w Polsce konflikt, który trwa od trzydziestu lat.
A, ale gdyby zniknęła ta polaryzacja, o której pan mówi, no to jednak Trzecia Droga mogłaby troszeczkę stracić, bo...
Nie, właśnie Trzecia Droga zyskuje wszędzie tam, gdzie możemy rozmawiać o tematach merytorycznych i gdzie możemy rozmawiać i z jedną, i z drugą stroną. Bo w Polsce są Polacy lewicowi i są Polacy prawicowi, w tym nie ma nic złego. Zaczyna się problem, kiedy jedni Polacy nie są w stanie rozmawiać z drugimi Polakami, a my jesteśmy w stanie.
A pan zauważa ten odwrót już wyborców, że oni są zmęczeni troszeczkę tą polaryzacją, tymi emocjami?
Proszę zwrócić... Ale... No tak, panie redaktorze, proszę zwrócić uwagę.
Mhm.
Trzecia Droga jest jedyną formacją, która nie straciła w wyborach samorządowych z partii rządzących, ale przecież w wyborach samorządowych było dużo alternatyw dla Trzeciej Drogi. Dlatego, że w bardzo wielu powiatach, województwach, miastach były takie trzeciodrogowe komitety, chociaż one nie były związane polityczne z Trzecią Drogą, ale strukturalnie były takim. No, Zakopane, z zupełnie drugiego końca y, Polski. Podam przykład. Tam burmistrz wygrał nowy, który pokonał i Platformę, i PiS. W Zakopanem, fundamentalnie prawicowym pisowskim bastionie. Jest zupełnie nowy, świeży, pokoleniowy nowy wybór. Trzecia Droga to jest, panie redaktorze, i nie oszukujmy się, z całym szacunkiem dla starszych y, kolegów, ale to jest także zmiana pokoleniowa. Kosiniak i Hołownia to są ludzie czterdziestoletni i oni innymi kategoriami myślą o polityce niż nasi o dwadzieścia parę lat starsi koledzy, po prostu.
Pytanie, z jakimi argumentami, z jakimi postulatami w tych wyborach do Europarlamentu idzie Trzecia Droga? Co jest dla was najważniejsze?
Z jednym, z jednym konkretnym, o którym jeśli mi się dzisiaj uda, jeżeli zdążę dzisiaj, to będę rozmawiał tutaj w Szczecinie z protestującymi rolnikami. Ja nie wiem po prostu tylko, czy, czy uda mi się e, zdążyć i dojechać.
na to spotkanie, ale jeżeli mi się uda, mam na to ogromną nadzieję, to wtedy będę mógł powiedzieć, bo obiecałem w ogóle, że się spotkam, więc będę mógł powiedzieć, że jednym z zasadniczych naszych postulatów na wybory europejskie jest postulat Europejskiego Banku Zbożowego. Jest postulat takiej polityki Unii Europejskiej, która za jednym zamachem zmierzyłaby się z dwoma problemami. Ukraińska nadwyżka żywnościowa, która i trzeba nazwać rzeczy po imieniu, grozi destabilizacją Polski i Europy w przypadku, jeśli Ukraina wejdzie do Unii Europejskiej.
Jeśli Unia wejdzie do Unii Europejskiej.
I coś z tym trzeba zrobić, bo Ukraina musi wejść do Unii Europejskiej. Więc nie dajmy sobie znowu postawić idiotycznego argumentu. Albo Ukraina wchodzi do Unii Europejskiej, albo nie wchodzi. A Ukraina musi wejść do Unii Europejskiej, ale my nie możemy na tym stracić. I stąd nasza propozycja. Unia Europejska w ramach polityki rolnej i pomocowej razem, bo to są dwie gałęzie polityki europejskiej. Pomocowa, w której Unia wydaje pieniądze na pomoc dla trzeciego świata, to są ogromne kwoty, ogromne kwoty, i polityka rolna, to też są ogromne kwoty, w którym, w którym Europa wspiera rodzime rolnictwo europejskie. Stąd dopłaty dla naszych rolników, między innymi. I teraz, panie redaktorze, my chcemy do, dokonać fuzji tych dwóch polityk, pomocowej i rolnej, poprzez stworzenie Europejskiego Banku Żywności, który będzie w określonym czasie wykupywał całą nadwyżkę ukraińskiej żywności i nie kierował ją na rynek europejski, ale kierował ją jako pomocową politykę do krajów afrykańskich. I w ten sposób,
Zresztą na początku konfliktu o tym się mówiło.
i w ten sposób, i, i w ten sposób, panie redaktorze, my pomagamy się naszym zachodnim partnerom zmierzyć z czymś, co i dla nas, ale dla nich jest kwestią nieporównanie bardziej palącą niż dla nas, czyli imigracją.
Eksportujemy zboże z Ukrainy poza Unię Europejską.
Ludzie, których będziemy karmić w, w Afryce, będą mniej skłonni, żeby ryzykować własnym życiem, wsiadać na kajak i płynąć przez morze, jeśli będą u siebie nakarmieni. A głód jest jednym, panie redaktorze, wszystkie badania O N Z u potwierdzają, głód jest podstawowym czynnikiem zmuszających ludzi do masowych migracji.
To, o czym pan mówi, to jest rozwiązanie, którego oczekujemy od Unii Europejskiej, ale jakie sposoby pan przewiduje, jakie możliwości uratowania czy poprawy tej sytuacji rolników widzi pan tu na miejscu, na naszym podwórku w Polsce? Często rozmawiam z rolnikami, nadal to zboże siejemy, kosimy, zbieramy, wysyłamy, eksportujemy, liczymy na dobrą cenę. A gdzie przetwórstwo, gdzie biopaliwa chociażby, gdzie hodowla zwierząt, et cetera, et cetera.
Cały kolejny raz będziemy musieli, mówiąc o tym, znowu zderzyć się z problemem Ukrainy wchodzącej do Unii Europejskiej. Bo to, na co pan zwrócił uwagę, czyli Kwestia przetwórstwa rolnego w Polsce jest dla nas w kontekście wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej ogromną szansą. My musimy dzisiaj przystosować i przygotować naszych ukraińskich partnerów do tego, że Polska, tak jak to było kiedyś, może być krajem, w którym ukraińska produkcja rolna będzie przetwarzana z korzyścią wspólną dla Polaków i dla Ukraińców i eksportowana dalej, ponieważ my dzisiaj mamy nieporównanie lepiej rozwiniętą infrastrukturę przetwórczą rolną niż mają Ukraińcy. Z drugiej strony w oczywisty sposób mamy mniejsze, mamy gorsze gleby i mniejsze areały. I, co ja zresztą wielokrotnie podkreślałem, o co na Ukrainie niektórzy mieli do mnie pretensje, kiedy mówiłem, że na Ukrainie jest więcej kosmonautów niż rolników, bo takich rolników, jakich mamy w Polsce, na Ukrainie nie ma. I to jest z kolei rzecz, której nasi ukraińscy przyjaciele i partnerzy nie rozumieli, co trzeba im bardzo długo tłumaczyć, że o ile na Ukrainie rząd broni interesu oligarchów, po prostu oligarchów, którzy zarabiają na handlu zbożem, dlatego że w Ukrainie nie rolnicy produkują zboże, tylko oligarchowie. A nasz rząd, rząd Donalda Tuska i rząd Siekierskiego, ministra rolnictwa, zaczął bronić interesu polskich rolników, polskich podatników, polskich rolników, obywateli przed nieuczciwą konkurencją, która burzy coś, na co się umawialiśmy, bo w Unii Europejskiej umówiliśmy się, wchodząc do niej, na wspólną politykę rolną. W ramach tej umowy my, Polacy, też ponosimy swoje koszty. Mamy z niej dużo korzyści, ale ponieśliśmy koszty. Mamy ugory, których nie, nie gospodarujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale to jest spójny system. Wspólna polityka rolna, można ją krytykować, ale ona jest spójnym systemem. I nagle do tego systemu nieroztropną decyzją elit europejskich, popartą przez tych, którzy powinni elity europejskie ostrzec, czyli przez PiS, żeby wpuścić na ukraińskiego żywności, ży, ukraińskiej żywności do Europy tyle, ile będą Ukraińcy chcieli wywieźć, no ta decyzja rządu Morawieckiego zakończyła się i dla Europy, i dla Polski katastrofą.
To mam taką propozycję, tyle w części radiowej. Jeśli pan pozwoli, Michał Kamiński, kandydat Trzeciej Drogi P S L u w naszym regionie do Europarlamentu jest naszym gościem. Tyle w części radiowej. Przechodzimy na radio szczecin kropka p l i na naszego radiowego YouTube'a. Teraz pytanie do pana. Jak i czy te protesty będą wpływać na ewentualne wybory wyborców w eurowyborach do Europarlamentu? Czy one w jakiś sposób będą ważyć? Czy sposób rozwiązania tego konfliktu właśnie na wsi może decydować o pewnych wyborach wyborców, pana zdaniem?
Ja myślę, że no tutaj odróżnijmy dwie sprawy. Jedna to jest sprawa nasza czysto polska, która ma realne podstawy i, i, i rzeczywiście no tutaj po prostu rząd, który coś obiecał i my politycy obecnej koalicji rządowej, myśmy coś obiecali ludziom i musimy to do, dowieść. To jak nie dowieziemy, to nas ukarają, proste i na temat. I to dzisiaj jest, żyjemy w wolnym kraju i w którym nikt nikogo nie może zmusić do głosowania na Kamińskiego, Kowalskiego czy Malinowskiego.
Nie zagłosują.
Jak ktoś nie będzie chciał, to po prostu nie zagłosuje i koniec.
I, i to tak powinno wyglądać w demokracji. Natomiast z drugiej strony nie możemy, nie, nie możemy udawać i nie widzieć, że duża część tych konfliktów w Europie dzisiaj, protestów, to są protesty z jednej strony bazujące na realnych problemach, ale z drugiej strony aktywnie wspieranych przez Rosjan. Bo dzisiaj Rosji zależy na destabilizacji Unii Europejskiej. Dlatego te wybory są tak ważne. Czy my z Polski wyślemy także w, w ramach tego europejskiego podziału ludzi, którzy chcą stop powiedzieć rosyjskiemu imperializmowi, czy takich ludzi, którzy w Budapeszcie razem z Orbanem, razem z kolegami Putina planują, jak Unię Europejską rozwalać. Ja uważam, że my Polacy powinniśmy zadać sobie pytanie, dlaczego do Polski, z Polski do Parlamentu Europejskiego idą ludzie, którzy o Europie mówią dokładnie to samo, co Władimir Putin. I czy na pewno Polacy powinni wybierać do Parlamentu Europejskiego ludzi, którzy powtarzają to, co mówi Władimir Putin na temat Europy?
Panie marszałku, skoro mówi pan o takim, o takich relacjach z Rosją, czy o takim wpływie Rosji, to pytanie do pana, czy powinna powstać komisja do spraw wyjaśnienia wpływów rosyjskich?
Mamy służby specjalne, panie redaktorze, i tak jak protestowałem, dokładnie tak jak mówiłem przed wyborami parlamentarnymi, kiedy PiS haniebnie i chamsko chciał atakować Donalda Tuska komisją polityczną do spraw badania wpływów rosyjskich.
Czyli mówi pan tak jak pan marszałek Hołownia.
Polityczną komisją. I my wtedy przeciwko temu protestowaliśmy, będąc nie... Wtedy Donald Tusk szedł na innej liście niż my, był naszym politycznym rywalem. I myśmy wtedy mówili łapy precz od Donalda Tuska. To jest chamstwo, że nazywacie Donalda Tuska obcym agentem. To jest chamstwo, że nazywacie Donalda Tuska człowiekiem, który nie służy polskim interesom, bo to było chamstwo. I to była próba eliminowania politycznego przeciwnika, używając świętego dla Polaków argumentu, jakim jest walka z rosyjskimi wpływami. I dzisiaj nikt z trzeciej drogi nie wpisze się w tą samą logikę.
Ale to pan premier chciałby takiej komisji, panie marszałku.
To pan premier powinien sam wygrywać wybory i wtedy będzie sobie robił co chce. Ale ponieważ sam nie umiał tych wyborów wygrać i rządzi z trzecią drogą, to trzecia droga nie pozwoli na eskalowanie wojny polsko-polskiej. I pan, ale jeżeli pan premier przyjdzie do nas i powie, że chce zwiększać pieniądze na wywiad i kontrwywiad, chce dać im większe możliwości ścigania rosyjskich wpływów.
A będzie tu różnica?
Jeżeli pan premier powie, że chce naszego poparcia do wsadzania konkretnych pisowców do więzienia, którzy do tej pory w tym więzieniu nie siedzą, to my powiemy tak. Konkretnych pisowców, złodziei trzeba wsadzać do więzienia, ale nie trzeba rozpętywać kolejnego rozdziału wojny polsko-polskiej tylko po to, żeby nie wiadomo po co.
Ale pan przewodniczący,
Bo od ścigania rosyjskich szpiegów, powtarzam, jest wywiad i kontrwywiad.
pan przewodniczący i pan minister Kosiniak-Kamysz mówi, że jednak chciałby takiej komisji, więc tu jest pewna różnica zdań między, można powiedzieć, Polską dwa tysiące pięćdziesiąt, a jak rozumiem P S L-em.
Ja, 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 ja nie sądzę, nie, nie ma tutaj między nami różnicy. My mówimy wyraźnie, nie chcemy eskalowania tej wojny polsko-polskiej. Czy jeżeli są jakieś komisje, które mają charakter resortowy i fachowy, czyli komisje wywiadu, kontrwywiadu, to ja już nie chcę, nie, nie chcę wnikać w to, jak pracują w Polsce służby. To może się nazywać komisja. Nam chodzi tylko o to, że nie politycy, bo tak mówiliśmy pół roku temu. Ja nie będę z siebie robił wariata. Ja pół roku temu mówiłem pisowcom, że nie mają prawa jako politycy osądzać Donalda Tuska, bo nie mają do tego kompetencji, bo nie są ludźmi służb specjalnych i nie mają osądzać prawa kompetencji Donalda Tuska w dziedzinie tego, że jest prorosyjski czy antyrosyjski. To jest kompletną bzdurą. Ale przepraszam, ponieważ ja to mówiłem pół roku temu, to ja dzisiaj nie będę mówił, że jak Kali ukraść krowę to dobrze, jak Kalemu ukraść krowę, no to tak nie będzie.
Panie marszałku, jesteśmy pod wpływem służb rosyjskich na w jakim dużym stopniu pana zdaniem?
Nie wiem, na pewno wpływy rosyjskich służb są w Polsce ogromne i PiS ma się z czego tłumaczyć. Bo tenże sam Pegasus, o którym dzisiaj się dowiadujemy, że nie mógł, nie mógł. Panowie z PiSu nie zadbali o to, żeby Pegasus miał możliwość włamywania się na komórki z rosyjskimi numerami. Rozumie pan? Nie mógł się włam- mógł się włamywać do posła Brejzy i podsłuchiwać posła Brejzę i czytać, co poseł Brejza pisze swojej mamie w es em esie. To interesowało ministrów rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale nie interesowało ich to, że dos- codziennie tajne dokumenty dostaje ruski szpieg, ich kumpel z e, e, sędziowskiej ekipy.
A ost- mhm.
Prawda? I, I gdyby Pegasus dobrze działał, to być może sędzia Schmidt nie dałby rady uciec na Białoruś, może by w ogóle już dawno został schwytany. Tylko niestety PiS wolał z łapania szpiegów czynić propagandę, a nie realne rzeczy. I dlatego my dzisiaj musimy ze zdumieniem patrzeć na to, że mamy byłego polskiego bardzo wysokiego sędziego, który dzisiaj szkaluje nasz kraj za granicą.
No właśnie, jak pan patrzy na ten gest pana sędziego Szmydta, to był poważny hmm, pionek w tej grze służb rosyjskich, czy tylko przypisuje sobie nieco niektóre role?
No, no tak wysoko. Ja myślę, że, wie pan, ja myślę, że ja widzę tę całą sprawę w, w, w ramach pewnej kaskady zdarzeń. I rzeczywiście to jest, oni z jakichś powodów przyspieszyli. Jest teza, że przyspieszyli dlatego, że choć na razie jeszcze na niego nie wpadliśmy, ale mogliśmy na niego wpaść lada moment i on dlatego uciekł. Zobaczymy. Natomiast ja raczej wydaje mi się, że jest to element wojny hybrydowej z Polską i element wystraszenia Polaków, zdestabilizowania sytuacji w naszym kraju i, roz, i rozniecania konfliktów. Bo to, co panie redaktorze, każdy z nas może zrobić od razu.
Niektórzy, panie marszałku,
Od razu, w pierwszej sekundzie możemy przestać, możemy w jakimś stopniu przeszkadzać Rosjanom, jak się przestajemy kłócić.
Jak się przestajemy kłócić, to jest jedna rzecz, którą od razu zaczynamy robić źle ruskim.
Panie marszałku, a seria tych pożarów, no właśnie, jak pan na to patrzy?
No właśnie, ja o tym mówię. To ja widzę kaskadowo.
Czy to,
Ucieka sędzia. Jakie to ma wrażenie zrobić w Polakach? Trwogi, niepokoju. Ucieka sędzia, bardzo ważny.
to były jakieś celowe podpalenia, celowe działania pana zdaniem?
Pod, no wie pan, no, panie redaktorze, no ja żyję w świecie, w którym parędziesiąt, paręset kilometrów od nas toczy się największa wojna od, od czasów drugiej wojny światowej. I w Polsce okazuje się, że rosyjskie służby miały, i to na razie się dowiedzieliśmy, na bardzo wysokim stanowisku swojego agenta. I w Polsce z jednej strony czytam, gromadzą się wokół białoruskiej granicy kolejne rzesze imigrantów. To przecież też nie jest przypadek. I później zaczynają wybuchać pożary, jak Polska długa i szeroka. Można oczywiście uważać, że to jest przypadek. I ja bardzo chciałbym, żeby moi słuchacze i pan redaktor uznali, że jestem wariatem. I że to jest nieprawda, bo chciałbym, żeby, żebym był wariatem, bo wolałbym być w tej sprawie wariatem. Wolałbym być wariatem w tej sprawie i nie widzieć w tym pewnej żelaznej logiki, ale obawiam się, że jako polski polityk powinienem brać pod uwagę najgorsze scenariusze, bo zawsze wielkim błędem Polaków przez setki lat było to, że myśmy nie brali pod uwagę najgorszych scenariuszy. I w, przed wojną w sztabie generalnym Wojska Polskiego w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku nie było planów na wojnę z Rosjanami i z Niemcami jednocześnie, ponieważ zakładano, że tak złego scenariusza nie będzie.
Czyli trzeba być przygotowanym, trzeba być...
Trzeba być na każdy scenariusz także zły przygotowanym.
Bardzo dziękuję. Pan Michał Kamiński, kandydat.
Ale zachować spokój, bo to jest najważniejsze.
Zachować spokój. Kandydat P S L Trzeciej Drogi w regionie zachodniopomorskim i lubuskim, wicemarszałek Senatu.
Pierwszy na pierwszej liście.
Bardzo dziękuję, panie marszałku.
Dzięki.
Rozmowa pod krawatem w Radiu Szczecin.